Ja jestem na plaży Ballymaloa, Ballymaloa i powiem wam, że pierwszy raz tutaj jestem, jesteśmy w County Wexford. To jest jakby dalej ta bajecznie długa, cudowna plaża, która idzie od Old Bawn dalej, dalej, dalej. I powiem wam, że jest tu po prostu spektakularnie. Tu jest przecudownie i klify, i plaża piaszczysta, i, i szum wody, i piasek, i chmury. Wolę, jak jest nie, niebieskie niebo, no ale dzisiaj mamy pochmurno, ale też jest przepięknie. Tu jest po prostu cudownie.
A teraz jestem w Blackwater, e, w czarnej wodzie. E, tutaj już nie jest tak, w ogóle nie jest pięknie, tak, tak jak powinno, jak mamy piękną, błękitne niebo i piękną pogodę. Teraz jest wietrznie i chmurno i wygląda tak trochę strasznie, jak tak z takich starych brytyjskich, e, brytyjskich e, filmów. Nie wiem, czy oglądaliście Świętego jeszcze z Rogerem Moorem, to oni tam jeździli w tej mgle i tej brzydkiej pogodzie, pięknymi samochodami i popełnili różne, różne ciekawe przestępstwa. E, natomiast właśnie teraz tak się czuję, jak tutaj jeżdżę. E, natomiast e, no jest pięknie. No oczywiście to nie ma nic wspólnego z tą polską plażą, którą widzieliście przed chwilą. Tutaj jest po prostu strand, no i faktycznie jest strand i widać, że, że wielki parking i tutaj jakiś, jakieś takie zjazdy dla łodzi. Plażę widzę tam dużo, dużo dalej, ale jest pięknie. Jest zawsze, zawsze jest pięknie.
A teraz jestem na moim jednym z ulubionych, najulubieńszych spotów. Jestem na Hook Peninsuli przy latarni morskiej. Byłem tutaj wiele razy, pokazywałem wam to miejsce wiele razy. Zobaczcie, cudownie, w ogóle nie jest, nie jest błękitne niebo. Wprawdzie wieje bardzo delikatnie, ale jest tak dość, em, dość spokojnie. Wprawdzie nagle się jakoś strasznie dużo ludzi zebrało. Chodzi tu ze dwadzieścia osób. Co, co gdzieś podchodzę, to wszyscy lecą za mną. Nie wiem, czy myślą, że tutaj zobaczą coś więcej niż gdzie indziej, a ja od nich uciekam, żeby mieć, żeby mieć więcej miejsca na spacer i na robienie filmu. No tak to się zdarza. Zobaczcie, coś pięknego, prawda? Wspaniale, bardzo się cieszę, że tu jestem. Wprawdzie przebrałem się bardziej wiatroszczelnie niż na ciepło, bo w bluzie mi było bardzo gorąco, a teraz w wiatrówce jest spoko. E, cudnie, cudnie, bardzo się cieszę, że tu jestem teraz. Tu jest przepięknie po prostu. Muszę koniecznie e, dodać wam link pod spodem z mojego ostatniego pobytu tutaj, bo na latarnię morską, na latarnię morską można wejść. No to akurat dzisiaj nie, ale normalnie można wejść, idziecie aż na samą górę. E, tam jest muzeum, no i piętro po piętrze zwiedzacie, a na górze jest absolutnie przecudowny Widok na okolice, oczywiście przy błękitnym niebie, ten widok będzie naprawdę spektakularny i będzie, będzie się bardzo, bardzo daleko rozciągał. Natomiast e, to jest jedna, nie, to jest najstarsza ciągle działająca latarnia morska. Więc to jest naprawdę coś takiego ekstra, ekstra i miejsce jest magiczne. Ja się czuję jak ze starych filmów Jamesa Bonda z lat, nie wiem, siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych, nie wiem, czy Bond aż tak daleko sięga, gdzie właśnie, gdzie właśnie bohaterowie jeździli po takich właśnie miejscach swoimi pięknymi samochodami i tam łowili przestępców, a oczywiście ktoś zawsze miał na szczycie tego budynku jakąś super ekstra siedzibę, więc tak się troszeczkę czuję dzisiaj jak taki Discover. Uwielbiam to miejsce, jest magiczne, a dzięki temu, że jest taki duży przypływ, to mogę sobie tutaj pochodzić po tych skałach, które są przepiękne, formacje po prostu skalne, bajka. Chyba najbardziej irytującą sytuacją, w, w, nie chcę powiedzieć w pracy, ale w zajęciu youtubera, patrzcie, jak to jest bajeczna formacja skalna, jest to, że sobie stoicie gdzieś, idziecie w cholerę. Ja na ogół wybieram puste plaże, na które naprawdę idę pięć kilometrów, żeby nie mieć nikogo. Tak samo jak tutaj poszedłem na takie skały. O, płynie foka. Nie widzicie tam, ale tam płynie foka. I wiecie, zaczynam kamerować, zaczynam sobie wszystko rozkładać, siadać się i lecą ludzie prosto na was. Jest tutaj po prostu dziesięć kilometrów spacerowych i trasy i w ogóle to lecą prosto na punkt, w którym wy się znajdujecie. Nie wiem, powiedzcie mi, czy wy też tak macie, bo to jest po prostu dla mnie irytujące do granic możliwości, że akurat prosto w ten punkt lecą. Ja rozumiem, że może tutaj jest coś wybitnie ciekawego, choć ja poszedłem byle daleko, nie byle ciekawie. No ale zdarza się to regularnie, więc teraz muszę poczekać dziesięć minut, aż się pozbędę towarzystwa za mną i zacznę nagrywać dalej. Właśnie sobie tutaj skończyłem robić zdjęcia i spaceruję. Wreszcie nie ma nikogo, wszyscy poszli w cholerę. Ehm, więc sami widzicie, tutaj jest masę miejsca, można chodzić wszędzie. A tam właśnie tacy państwo prosto na mnie wleźli, po prostu przeszli metr ode mnie, już pomijając fakt, że powinno być dwa metry <laughs> kwarantanny, to po prostu brak słów, no ale tyle. Zrobiłem sobie sesję zdjęciową mojej cudownej, ukochanej e, wiatrówki od Mystica, którą uwielbiam w ogóle. Mystic to jest moja ukochana marka. Fantastyczna jakość i po prostu fantastyczne rzeczy dla kitesurferów, dla surferów, ale też do takiego normalnego chodzenia, bo jak widzicie, nie pływam teraz, tylko spaceruję. A jest cudowna. Na więcej zdjęć zapraszam na mój Instagram Daniel R in Dublin i na mój Facebook Daniel w Dublinie. Tam jest dużo, dużo więcej zdjęć i więcej informacji. Zapraszam serdecznie. A ja sobie tu chodzę dalej, bo jest po prostu cudownie. Ja teraz jestem w porcie Slate i tutaj pierwszy raz, szczerze mówiąc, widzę, żeby port miał po prostu w ogóle wody nie miał. Wszystko wy, jak to odpłynęło. Jest też zamek i powiem wam, że zamek jest całkiem spoko, jak na zamki tutejsze jest wielki. Szkoda, że ruiny i nie można wejść do środka, ale jest naprawdę duży. Właśnie wam pokażę. Tutaj jest taki fajne, fajna trasa wycieczkowa, żeby się przejść stąd do latarni morskiej. Czy to już jest... Tu są toalety, przepraszam. <laughs> Nie, ta, nie to wejście. Tutaj jest taki super... Nie, dobrze szedłem. Dobrze szedłem, bo ja już szedłem tym łokiem kiedyś. Tylko teraz tak właśnie tutaj jest wyjście, tak? Bo to jest takie specyficzne przejście. E, tutaj jest trasa spacerowa wzdłuż klifów do latarni morskiej. Idziemy takimi zielonymi klifami. Bardzo, bardzo taka irlandzka e, sceneria.
Uwielbiam tu spacerować, miejsce jest naprawdę magiczne. E, zdaję sobie sprawę, że tutaj pewnie nie ma dużo miejsc pracy i że tu się żyje ciężko, bo jest daleko, wszędzie trzeba wszędzie dojechać, na pewno do, do miasta, do Wexford. Natomiast jest magicznie, to cała, ten countryside cały jest absolutnie magiczny, uwielbiam to. Uwielbiam County Wexford, jest moim absolutnie ulubionym. Uwielbiam tutaj każde miejsce, byłem tutaj setki razy i zawsze z przyjemnością tutaj wracam. No ale teraz piękne pięknymi, a powiem wam, że chce mi się jeść, więc, e, więc jedziemy sobie. Jedziemy sobie jeść, oczywiście gdzie? Do Kilmore Quay, najlepsza ryba z frytkami. A tutaj jeszcze jestem przy zamku Slane, Slay, przepraszam. E, więc jeszcze zrobię sobie parę rzutów, żeby wam to miejsce pokazać. Ja już przyjechałem do domu i powiem wam, że chciałem wam pokazać Kilmore Quay i ryby, o których wam mówiłem, to pokazywałem je raz, natomiast było tak strasznie dużo ludzi w Kilmore Quay, że przejechałem tylko przez Kilmore Quay.
I szukałem chwilę miejsca do parkowania, ale nie było. Główny parking jest zamknięty, nie wiadomo dlaczego. Powinien być otwarty dwa tygodnie temu, no ale ludzie stawali gdziekolwiek, po prostu były takie tłoki, jakby przynajmniej rozdawali homary za darmo wszędzie na, na ulicach. Było ludzi po prostu milion, milion, więc ja uważam w ogóle, że cała ta kwarantanna i to wszystko to jest jeden pic na wodę. Trzeba było zostawić wszystko jak jest i bo teraz ludzie będą latać jak z pęcherzem wszędzie i dopiero teraz się będzie to mnożyło, bo nie ma już dystansu, nie ma niczego, wystarczy rzucić hasło jedzenie i ludzi jest milion. Więc, e, więc nie chciałem tam zostawać dłużej, po prostu przejechałem przez miejscowość, zresztą tutaj będziecie, widzicie już pewnie e, wideo, bo Kilmurky jest bardzo specyficzne. Ma domki pokryte strzechą i to wygląda niezwykle pięknie. No i teraz byłem w Tesco, bo oczywiście dzisiaj nie jadłem cały dzień, bo myślałem, że będę jadł na przykład w Kilmurky, ale nie dało rady. Więc poszedłem do Tesco kupić sobie niezbędne rzeczy do jedzenia, ale też rzeczy, które będą wymagały jak najmniej przygotowania, bo e, nie chcę myć garów, to zajmuje za dużo czasu, nie cierpię mycia garów, to jest po prostu dla mnie szalenie irytujące, więc kupiłem jedzenie gotowe. Poza tym też chcę zminimalizować to, co gotuję, bo gotuję bardzo dużo, za dużo i tyję od tego, a nie chcę, wolę jeść gotowe jedzenie i wrócić do swojej poprzedniej <laughs> formy, jaką miałem wcześniej. Więc nie chcę, widzicie na moim Instagramie Daniel R. Dublin i na moim Facebooku Daniel w Dublinie, że ciągle coś to lasagna, to sałatki owocowe, to coś tam, tego jest dużo, tego jest za dużo. Ja to jem, bo to jest pyszne, ale nie potrzebuję tego jeść, więc tutaj jest jakby taki konflikt interesów troszeczkę. Natomiast e, kupiłem sobie gotowe żarcie, więc zróbmy od razu szybko haul. Pokażę Wam, co kupiłem w Tesco. O, nie jest tego dużo, ale jest ciężkie. Nie wiem dlaczego. Dobrze, kupiłem taki chleb, e, takie wafelki. Tu pisze, że gluten free, ale to nie ma nic wspólnego z gluten free. Ja mam gdzieś, czy to jest gluten free, czy nie, ale mam łososia wędzonego, więc posmaruję to takim serkiem w stylu e, Philadelphia i położę na to kozi ser. I to będzie moje, część mojego śniadania. Mam chipsy, Pringlesy, bo dzisiaj jest movie night, będę oglądał jakiś film, jeszcze nie wiem co, ale coś tam będę oglądał, więc tu są moje Pringlesy. Nie wiem, czy tyle zjem, ale kupiłem, bo były trzy za pięć. Kupiłem jajka i jajka są na moje śniadanie, właśnie tylko salmona, bo ja dzisiaj jestem bez śniadania, jestem głodny cały dzień i po co to było? Ja lubię poached eggsy, często robię, zresztą widzieliście już nieraz. E, mnie się to sprawdza, wezmę trzy jajka na śniadanie, te wafelki z łososiem wędzonym i mam po prostu śniadanie z głowy, więc super.
Kupiłem pomidory takie, e, bo, bo innych nie było. Bo ja tutaj skorzystałem z mojego Tesco Express, takiego małego Tesco, bo nie chcę jechać do dużego, nie chcę tracić czasu, więc co trzeba było, to kupiłem tutaj, a jak nie było, no to trudno. E, kupiłem salsę do, do Pringlesów. Słuchajcie, to jest Tescowa salsa, ona kosztuje siedemdziesiąt centów, jakoś tak. I to jest najlepsza salsa według mnie, żadne te Doritosy i tak dalej się nawet nie chowają, ona jest boska. Ja wziąłem tego trzy słoiki, bo potrzebuję do Pringlesów, ale ja też używam sobie tego czasami jako, jako salsę do sałatek albo jako do, do antipasti mam jakąś tam, mam tam coś pokrojone, jakiegoś łososia, salmona, cokolwiek i do tego mam właśnie e, to jako dip. Kupiłem sour cream e, i kupiłem cream fraiche. E, cream fraiche, creme fraiche, whatever you like to... Boże, zaczynam mówić po angielsku, przepraszam. Kupiłem sour cream e, i kupiłem creme fraiche i to jest do mojego sosu czosnkowego. Matko, co tu tyle ludzi się w zebrało? E, do mojego sosu czosnkowego i tu mam czosnek. Ja włożę te cztery główki do mojego sosu czosnkowego. Ja wiem, że to brzmi szalenie. Zresztą pokażę wam na koniec tego filmu, jak robię sos czosnkowy, bo robię go troszeczkę inaczej. E, natomiast przez ten sposób, w jaki go przygotowuję, to właśnie możecie dać cztery główki całe do sosu czosnkowego, a dalej on będzie naprawdę fajny i nie będzie gorzki. E, a teraz w dobie wirusa fajnie mieć sosy czosnkowe e, przemycone do jedzenia, no bo jednak on jest antybakteryjny, więc uważam, że to jest dosyć, dosyć ważne. Ja mam ochotę znowu na sos czosnkowy, więc e, zaraz sobie przygotuję. Natomiast moim ostatnim zakupem i naj-, najbardziej właśnie obiadowym jest, e, tutaj sobie kupiłem wołowinę i pokażę wam, jak to wygląda tutaj. To są ziemniaki, e, mashed potato, czyli ziemniaki takie gniecione, to jest marchewka, taka też mash z marchewki, e, kawałek wołowiny, e, sos taki gravy, taki pieczeniowy i do tego stuffing. Stuffing to jest, e, chleb zmielony, e, z cebulą, z masłem i z pietruszką, tymiankiem, zależy z czym robią. E, druga rzecz to jest taki beef casserole. E, to jest po prostu taki gulasz i do tego mam ziemniaki takie mashed potato, nie wiem jak to powiedzieć. I tu mam jeszcze jeden taki beef. Ja sobie kupiłem trzy na trzy dni. Była też promocja, że trzy za dziesięć, a jeden za cztery pięćdziesiąt. Więc powiedzmy, że mam z głowy. E, ja się staram raczej kupować zakupy tak, że na świeżo, czyli na jeden albo na dwa dni i wiem, że to będę jadł, bo ja potem niestety te wszystkie rzeczy wyrzucam, bo ja tego nie jem albo ja o tym nie pamiętam, więc naprawdę wolę iść na świeżo. Jeżeli wiem, że potrzebuję, e, coś tam na śniadanie, to na przykład wolę sobie pójść do Tesco i kupić, <clears throat> kupić jakieś pieczywo, łososia i co tam jeszcze jest mi potrzebne i to zjeść.
E, a sobie podarować kupowanie na tydzień albo na dwa tygodnie rzeczy, bo mówię, ja potem nie pamiętam, że to mam w lodówce i potem muszę, muszę wyrzucać. Dobra, to to są moje o, zakupy. A teraz jeszcze najważniejsze wam zapomniałem powiedzieć. Słuchajcie, oczywiście nie mogło się odbyć bez niekupienia truskawek na farmie Green, Greensbury Farm. I słuchajcie, no to są, <clears throat> to są truskawki. Jak widzicie pewnie na moim Instagramie, jak mnie śledzicie, zobaczcie. To są truskawki i one są po prostu, one są tak pyszne, tak pachnące i tak cudowne, że to się w głowie nie mieści, że to są truskawki, bo one wyglądają na takie wielkie, napompowane, sztuczne. One są po prostu bajeczne. Zapach jest porażający. Ja się oczywiście nie mogę doczekać, żeby to zaraz zjeść wszystko. Więc będzie cudownie. Eee, wow, po prostu zakupy mega, wszystko gotowe, żarcie na trzy dni. Jak będzie jutro taka pogoda, jak teraz się zrobiła, to oczywiście uderzam na plażę, więc będzie wspaniale. Dobra, słuchajcie, tyle. Jeszcze jak poczekacie jakieś dwie trzy minuty, to zobaczycie do końca, jak wygląda przepis na mój sos czosnkowy. Zapraszam Was do oglądania na dalszą część, bo ja się już z Wami tu pożegnam. E, zapraszam też na mój Instagram, Daniel R in Dublin, i na mój Facebook, Daniel w Dublinie, na filmy, na zdjęcia. E, dziękuję Wam za oglądanie, za poświęcenie swojego czasu dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ma-, że macie wspaniały dzień i do zobaczenia następnym razem.